Witam, tu Magda i kolejne proste, smaczne i szybkie w przygotowaniu danie. Dzisiaj danie bardzo szybkie, bo jednogarnkowe, można powiedzieć, że troszeczkę inspirowane pilawem. Robi się je bardzo szybko i idealnie nadaje się na zimę. Zawiera w sobie ryż, mięso, grzyby i ogórki kiszone, także trochę takie spolszczone zestawienie, ale naprawdę bardzo smaczne. Przepis i składniki podaję na www.skutecznie.tv, gdzie serdecznie zapraszam, a za chwileczkę pokażę, jak przyrządzam to niesamowicie proste, aczkolwiek bardzo pożywne danie. Zapraszam.
Filiżankę grzybów, taka dość spora garść suszonych, zamaczam i zostawiam zamoczone na kilka godzin. Mam tu jakieś 400 gram mięsa gulaszowego. Odkrawam teraz tłuste kawałki, a mięso kroję w niezbyt drobną kostkę. Jedną cebulę kroję również w niezbyt drobną kostkę. Dodaję ją do mięsa i doprawiam. Dodaję jedną solidną łyżkę przyprawy do gyrosa, łyżeczkę musztardy meksykańskiej i przypruszam solą. Ilość soli według uznania, ja daję niecałe pół łyżeczki. Dolewam łyżkę oliwy, dokładnie mieszam. Gotowe. I pod przykryciem stawiam do lodówki, gdzie będę trzymała mięso tak długo, aż namoczą się grzyby, czyli najlepiej przez kilka godzin. Dlatego też dobrze jest przygotować mięso i namoczyć grzyby w tym samym czasie. Grzyby wypłukałam i odcisnęłam z nadmiaru wody. Teraz je drobno posiekam. Grzyby posiekane. Zamarynowane mięso jest już również gotowe. Teraz będę je smażyć. Do garnka wlewam niewielką ilość oliwy z oliwek. On już jest bardzo rozgrzany, dlatego od razu dodaję mięso. I na takim dość sporym ogniu opiekam je przez jakieś 2 minutki bez mieszania. I po tych 2 minutkach dopiero przemieszam mięso. Ale najpierw dodam jeszcze grzyby. Mięsko już bardzo ładnie pachnie. Teraz je mieszam. I opiekam dokładnie z każdej strony, najlepiej na taki złocisty kolor.
Po jakichś 5 minutkach, kiedy mięso zaczyna się już tak przypiekać, mieszam je ponownie. Widać, że ono puściło już sosik i o to chodzi. Teraz podleję je niewielką ilością wody i będę dusić do miękkości. Ja wlałam tutaj mniej więcej szklankę wody, ale chodzi o to, żeby mięso w całości było przykryte poziomem wody. Teraz zmniejszam grzanie i pod przykryciem duszę do miękkości mięsa. Co jakiś czas zaglądam, żeby je przemieszać, aby się nie przypaliło. Dwa ogórki kiszone ścieram na tarce o grubych oczkach lub kroję w drobną kostkę. Ja pokroję w kostkę. Gotowe i za chwilę będę te ogórki dodawała do mięsa. Po 20 minutach moje mięso już jest miękkie. Wszystko zależy od tego, jakie mięso weźmiemy do tego dania. Myślę, że z mięsem drobiowym powinno pójść jeszcze szybciej. Dodaję teraz ogórki. Chwilę poduszę to mięso jeszcze, a w tym czasie zagotuję sporą ilość wody, bo za chwilę będę potrzebowała wrzątek. Woda już się zagotowała, mięso jest miękkie i kruche. Dodaję teraz dwie szklanki ryżu. Ja go nie płuczę, tylko dodaję taki suchy ze skrobią. Dokładnie mieszam. I do tej ilości ryżu musiałabym dodać 4 szklanki wody, dlatego że wody należy dodać w proporcjach 2 do 1. Ja tu już miałam taką jedną solidną szklankę wody, wprawdzie trochę odparowała, ale tego płynu tu jednak było trochę na dnie tego garnka. Dolewam zatem tylko 3 szklanki wody i ewentualnie później w czasie gotowania zdecyduję, czy trzeba je jeszcze dolać, czy nie. Woda, którą dolewam, jest wrzątkiem. Dokładnie mieszam i sprawdzam smak tego płynu, dlatego że jego smak wyznaczy mi smak dania. Mój trzeba jeszcze zdecydowanie doprawić. Ja dodaję mniej więcej pół łyżeczki czerwonej papryki, odrobinę soli Tej soli nie za dużo, dlatego że mięso było już solone i kiszone ogórki również trochę tej słoności wniosą. Zmniejszam grzanie i pod przykryciem gotuję na najmniejszym z możliwych ogniu przez jakieś 12-15 minut. W tym czasie nie podnoszę pokrywki, ani nie mieszam potrawy, tylko pozwalam się jej spokojnie i pomału gotować. Po 12 minutach wrócę i pokażę, co dalej. Po 12 minutach ryż powinien być już mięciutki, ale sprawdzam. Pachnie przepięknie. Mój ryż jest już prawie dobry. Ja go teraz przemieszam. Naprawdę powinien się gotować na bardzo małym gazie, żeby się nie przypalił od dna. Gdyby jednak się przypalił, to z tym mieszaniem bardzo ostrożnie. Po prostu wystarczy przełożyć potrawę do innego garnka i podgrzać ją ponownie, ale wystarczy gotować naprawdę na bardzo małym gazie i będzie dobrze. Mam jeszcze pół szklanki wrzątku. Dokładnie mieszam. Po czym wyłączam grzanie i zostawiam pod przykryciem na jakieś 10 minut, żeby ryż jeszcze naciągnął i zrobił się taki naprawdę cudownie mięciutki. Po 10 minutach sprawdzam danie. Widzę, że ryż już bardzo ładnie wchłonął wodę, nawet może troszkę za mocno, ale to nie szkodzi, bo teraz można uzupełnić to danie albo wodą, albo śmietaną. Ja wybieram wodę. To już trzeba tak na oko. O ilości wody powinna zdecydować konsystencja dania. Ryż powinien być taki niezbyt gęsty i nie klejący się. W zasadzie taki efekt, jakby każde ziarenko było pokryte gęstym, aksamitnym sosikiem. I od razu taki ryż wykładam na talerze i podaję. A jeśli szykuję to danie dnia poprzedzającego podanie, to ono z pewnością jeszcze zgęstnieje, czekając do jutra. I wówczas taki ryż można albo podsmażyć na patelni, albo dolać trochę wrzątku, wymieszać i podgrzać, odświeżając to danie do ponownego podania. Naprawdę bardzo prościutkie. I gotowe. Podaję bezpośrednio po przygotowaniu, taki jeszcze gorący i oblepiony sosikiem. To naprawdę proste, szybkie, smaczne i bardzo sycące danie. To też polecam, żeby je przygotować, bo naprawdę warto. Smacznego!
Zapakowany do pudełeczka z pokrywką, świetnie zastąpi tradycyjną kanapkę w pracy. Smakuje doskonale zarówno na ciepło, jak i na zimno, z tym, że zdecydowanie lepiej na ciepło, więc dobrze, jeśli w pracy mamy na przykład mikrofalówkę do jego podgrzania.